Mądroski i cwaniury marszu o ubeckie emerytury. Witam Państwa czwartego czerwca na piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szanowni Państwo, mm, dlaczego mówię takie cwaniury? No bo dzisiaj było ciekawie. Nie dość, że uciekli pan Trzaskóś z panem Donkiem, to jeszcze, szanowni Państwo, dowiedzieliśmy się, że zagubiło się dwunastoletnie dziecko. Na Marszu Niepodległości tego nie ma. Takie rzeczy się nie zdarzają. A jednak na takich marszach, na takich spędach politycznych, to nie Marsz Niepodległości, gdzie czcimy rocznicę y, uzyskania niepodległości osiemnastego roku, szanowni Państwo, gdy Polska po stu dwudziestu trzech latach mm, bycia pod butem austriacko-prusko-rosyjskim uzyskała niepodległość. Nie, no to jest normalny polityczny wiec. I na takim politycznym wiecu, y, wiecu zagubiono dziecko. Zgubiono dziecko, no bo <laughs> przecież dzieci, szanowni Państwo, wiecie, że będzie przymus aborcyjny. Wiecie o tym do trzeciego tygodnia, tak? Nie, do czternastego tygodnia nawet możliwa, możliwa aborcja, tak. No, ale jak wiecie, już myślą nad tym, żeby uznać, że przecież te nasionka, fasolki, te plemniki, to tak naprawdę to nie są dzieci i dopóki to to się nie urodzi i nie dostanie swojego pierwszego tymczasowego dowodu, a może prawdziwego dowodu, czyli, szanowni Państwo, do szesnastego, osiemnastego roku życia. Oczywiście to się naz-, mm, nazwie eutanazją bez zgody rodziców, tak jak już to jest w Belgii i Holandii. W jednym z tych państw już to wprowadzona, a w drugim chyba albo już, już będzie wprowadzona, albo już jest, funkcjonuje od dawna. To nieważne, ale oni są właśnie takimi, ci państwo, można powiedzieć, pionierami mordowania nienarodzonych, jak też już urodzonych. Tam wystarczy, idzie się do lekarza, nieważne, mówi się, mówi mu się, że jest się w depresji. Oczywiście eutanazja, bo to jest nieuleczalne. Jaka to jest choroba, no każdy może dostać tę depresję, ale w Belgii czy w Holandii nie i bez względu, czy ma się piętnaście, trzydzieści, czterdzieści, osiemdziesiąt czy sto lat taka usługa będzie wykonana. No, szanowni państwo, raz był proces. Raz był proces przed Radą Lekarską o to, że czterdziestojednoletniej pani zrobiono eutanazję, bo powiedziała, że jest w depresji. Syn, syn się wściekł i podał do sądu. Przewodniczący, notabene ten sam, ten sam lekarz, który dokonał eutanazji, ogłosił, że jest nie... ogłosił w sentencji wyroku, że nie widzi podstaw do tego, by uznać, że została naruszona etyka lekarska, czy popełniono jakiekolwiek błędy. Szanowni Państwo, sędzia we własnej sprawie. No to, szanowni Państwo, jest europejskość. Takie mamy europejskie standardy. Do takiej Europy dążyliśmy i taką Europę popieramy. Tylko pogratulować, tylko pogratulować. A pan Donek też chciałby to wydłużyć. Bo tak mu zlecili Niemcy i Unia Europejska. Szanowni Państwo, co ci Niemcy mają? No tylko by nas mordowali. Tylko mordowali, mordowali i mordowali. No coś im w głowie po się poprzewracało. Aha, bo nie chcą płacić za poprzednie mordowanie, y, odszkodować, reparacji. No i oczywiście, jeżeli każdy złodziej, szanowni Państwo, który by tyle ukradł i tyle pomordował przy napadzie ludzi, to też chciałby uniknąć kary za wszelką cenę. Nawet jeżeli to nie jest kara więzienia, a kara finansowa, to i tak by chciał tego uniknąć. No i tacy Niemcy są, tak postępują i do tego to wszystko prowadzi. A my, a my musimy wysłuchiwać tych żądnych władzy politykierów, które usta mają pełne frazesów, jacy oni to są niedoceniani. Przecież oni tak walczą o tą demokrację. O jaką demokrację? Demokracja to jest różnorodność poglądów. Pani, która kiedyś mówiła precz y, z dyktaturą kobiet, która krzyczała na wiecach, pani poseł, dawnej Nowoczesnej, dzisiaj Platforma chyba, powiedziała tak, no, poseł Rzeczpospolitej, że Polska nie może być suwerenna, Polska musi, musi lizać dupę, lizać tyłki, może trochę inaczej to powiedziała, ale tak to brzmi, e, e, Niemcom, bo jest za słaba, żeby być samodzielna, nie wolno. Trzeba się podporządkowywać woli Berlina. Trzeba. No, szanowni Państwo, jeżeli tak mówi poseł czy posłanka, nieważne, Funkcjonariusz państwowy, przedstawiciel narodu, wybrany przez ten naród i opłacany, tak mówi, to naprawdę, szanowni państwo, coś tu nie gra. No ale jak eurodeputowany Halicki, <laughs> również wybrany za państwo i opłacany jako poseł, no znany od sowy, bo dużo mówiono o jego inteligencji, również mówi o jakiejś dyktaturze, może funkcjonować, szanowni państwo, w warunkach w warunkach demokracji, może być wybierany, może robić kampanię, może mówić, co mu się żywnie podoba i dla niego to jest dyktatura. No to niech pan sobie pojedzie do Korei Północnej i tam panu wytłumaczą, wytłumaczą, co to jest demokracja i czym to się różni od autorytaryzmu. Pan szybko to zrozumie, chociaż ja się obawiam, że od razu by się próbował wkręcić. Wkręcić tam do rządu i, i swoimi radami uzyskać jakieś synekury. Ale na szczęście, <laughs> tak jak kiedyś w jednym filmie powiedziałem, jest tam bardzo mądra kobieta, chyba siostra obecnego przywódcy, która y, nie pozwala, aby takie indywidua próbowały, próbowały wpływać na jej brata i wszystkich usuwa. No, oczywiście w sensie sceny politycznej na emeryturę, tak. Bo to jest, no, inne trochę państwo, to jest demokracja taka jak w Rosji, jak na Białorusi. Podobne, podobne według pań. O, właśnie, przypomniałem sobie, ta pani się chyba nazywa, ta od tego yy, lizania butów Niemcom, to jest Szorgin Wielgus, prawda? Polubnałem, to jest druga pani, to też z tej pani y, partii, panie z tego, z tej partii tego gościa od sześciu króli, który no niestety chce znowu kandydować i znowu dostać się tym razem do Senatu. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No ale szanowni państwo, tak, gubią dzieci, bo ich to nie obchodzi. Uciekają od obywateli, gadają swoje jako tacy wiecowi mówcy, a potem uciekają. Yy, jedni im klaskają, drudzy w ślepia gały wpatrzone w nich przymykają, żeby z lubością słuchać słów swoich przywódców, ale co z tego dla społeczeństwa? Co z tego, że jedna partia chce wygrać drugą, skoro obywatele nic z tego nie będą mieli? A sprawy społeczne? Wiadomo, co będzie. Już widać po ich zachowaniu dzisiaj, że ci państwo, jak dorwą się <laughs> tylko do władzy, to zagarną właśnie synekury, na którym zależy.
nie będzie panie eurodeputowany Halicki czy inni deputowani, panie Biedroń eurodeputowany, pani Kopacz, pani, no tutaj Thun, to wiadomo dlaczego tak pisze o Polakach, Polakach, przecież ona i tak, szanowni państwo, nie ma się czego obawiać, bo zawsze może kandydować jako Austriaczka, a nie Polka. Natomiast pani Ochojska, dziwny polityk, no ona liczy, że uda się Rosji wygrać i będzie kandydowała do Dumy Państwowej. No, ale to już jest inna kwestia i inny sposób postrzegania rzeczywistości. Ja z tą rzeczywistością nie chcę mieć nic wspólnego. I dlatego, szanowni państwo, tylko to zaznaczam, żebyście państwo mieli pojęcie, z jakimi osobami macie do czynienia, z jakimi poglądami macie do czynienia i jak to może się skończyć, jeżeli nie zareagujecie w porę i nie odrzucicie ludzi, których intencje są sprzeczne z podstawami etyki, z podstawami moralności. Bo oni mają swoją etykę i moralność, ale którą nazwijmy to pokrótce kult pieniądza. Dzisiaj, szanowni państwo, niedziela. Jutro poniedziałek. Kończy się, szanowni państwo, pewien czas, pewien okres, w którym możemy mówić, że uczestniczymy w czymś ważnym. Będą wybory w, wybory w październiku, zdaje się. Te wybory albo nas skażą na niewolę i Syberię, jeżeli wygra Donald Tusk, albo będziemy budowali nadal bezpieczną Polskę. No ale wybór należy do Was. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnym wydaniu.